Gościmy dziś w naszej szkole Emilię Okarma, ambasadorkę Fundacji Zwolnieni z teorii. Chcielibyśmy więc Cię zapytać, czym zajmuje się fundacja?
Fundacja Zwolnieni z teorii zajmuje się pomocą młodym ludziom w spełnianiu ich marzeń. W kontekście projektów społecznych, gdzie młodzi ludzie zbierają się razem w grupie od 2 do 10 osób i wspólnie wpadają na pomysł, że na przykład chcą zrobić płot na swoim osiedlu. I docierają do coraz większego grona ludzi i realizują swój pomysł, ale to jest tylko jedna część tego, co dzieje się w fundacji.
Czyli fundacja po prostu zajmuje się pomaganiem w tych projektach.
Tak, pomaga w projektach i dodatkowo wspiera ich na zasadzie mentorów, czyli na zasadzie peer mentora, czyli osoby, która jest w jej wieku i przeszła podobną ścieżkę kariery, mentora, czyli osoba na przykład zajmująca się bankowością, robi swój projekt i na przykład dostaje prezesa banku, który pomaga jej w realizacji siebie, a następnie nauczyciela zwolnionych z teorii, który jest w jej szkole.
A ile czasu trwa tworzenie projektu takiego?
Sam projekt zaczynasz w dowolnym czasie, a trwa przeważnie tak jak rok szkolny. Czyli załóżmy, że zaczniesz we wrześniu, a skończysz w maju, w czerwcu. Wynika to z tego, że masz 3 etapy. Pierwszym etapem jest inicjacja, kolejnym rozwinięcie oraz zakończenie, gdzie wszystko składa się z paru miesięcy i łącząc to wychodzi nawet nam rok szkolny.